Byłam akurat w cukierni, gdy zadzwonił telefon. Odebrałam dopiero za drugim razem, bo musiałam jeszcze wyłożyć drobne na ladę, żeby wziąć twoje ulubione ciasto. Kiedy usłyszałam, co się stało, myślałam tylko o tym, że ciasto na pewno wytrzyma trzy dni. Te trzy dni to moja jedyna szansa. Przez trzy dni może się jeszcze okazać, że wiadomość była fałszywa. To nie byłeś ty. Albo śmierć nie istnieje. A ci, których przykryliśmy ziemią, otrząsną się, strzepią pył z ubrania, usiądą z nami do stołu, zadowoleni, że zdążyli przed burzą, bo nie wzięli ze sobą wierzchniego okrycia. I nie wyjaśnią powodu długiej nieobecności.